Tarcho, terror, polej, dwie flaszki na głowę. Ja pierdolę, Booker w szoku, poznał chłopaków z bloku. Ja pierdolę, robię dym w stodole, robię dym w progresji. Robimy dym w Palladium, nie czuję żadnej presji. Shot, shot, shot. Dawaj ziomalom wszystko, czego chcą. Dawaj ziomalom wszystko na mój koszt. Woda wylana na Comme des Garçons. Chuj w to, nie pijemy na próżno. Mamy szóstą, pewnie wrócę jutro. Jadę na dar, homie, nie chce mi się siedzieć w centrum. O, na stację podjeżdżamy w pięciu berków. O, trochę tego mi zapakuj, trochę tego, proszę pani. Aha, pani wybaczy, my już najebani. Ja pierdolę! Tarcho, terror, polej, dwie flaszki na głowę. Ja pierdolę, Booker w szoku, poznał chłopaków z bloku. Ja pierdolę, robię dym w stodole, robię dym w progresji. Robimy dym w Palladium, nie czuję żadnej presji. Tarcho, terror.